Witam serdecznie Mistrzostwa Polski w kickboxingu w formule Full Contact, ze mną Pola Rogala. Czy powtórzysz, znaczy nie, pewnie zamierzasz powtórzyć swój sukces zeszłoroczny, czyli zdobyć trzy mistrzostwa. Mistrzostwo Polski w low kicku i w K1 jest. Teraz jesteśmy na Mistrzostwach Polski w Full Contaccie. Jak się czujesz? Czy jest presja właśnie związana z tym, żeby hat-tricka <laughs> tutaj strzelić nam kickbokserskiego?
Siemanko, cześć, witam wszystkich. Czy presji już nie odczuwam, już przestałam sobie ją narzucać sama i odpycham ją z mojego otoczenia. Bardzo bym chciała to powtórzyć, byłoby to coś fajnego, byłabym chyba pierwszą zawodniczką, która by zrobiła takie potrójne mistrzostwo i je powtórzyła. Trochę mi smutno w sumie na tych zawodach, bo nie ma mojej cudownej przyjaciółki Pauliny, ale czuję się świetnie, pogoda jest piękna i Szczecinek jest piękny.
No właśnie, zapraszamy wszystkich do zwiedzania tej części Polski, do Szczecinka, bo są piękne krajobrazy i piękne jeziora, i piękne zawodniczki. Jak waga?
Ojejku, bardzo dobrze, świetnie. W ogóle jestem w miesiącu już w okresie startowym, co weekend mam jakieś zawody, dbam o siebie i czuję się dobrze, waga też jest super, jest ekstra.
Nastawienie widzę też pozytywnie. Czy to jest tylko tak, że to tak wygląda, a tak naprawdę gdzieś tam w środku jeszcze jest jakaś taka odrobinka stresu?
Stres jest zawsze, jakby jak wychodzę do ringu, zawsze wychodzę z czystą kartą, jakby nie obchodzą mnie moje wcześniejsze tytuły. Liczy się tylko tu i teraz, to 8 minut, które dostaję w danym czasie. No i mam nadzieję, że też moje przeciwniczki wychodzą skupione i zmotywowane, bo to jest najważniejsze, żeby dać dobrą walkę tu i teraz.
No właśnie, bo wchodzisz, tak naprawdę wchodzisz do ringu i wygrywasz wszystko ostatnio to, co ci się przydarzy i każda walka, która jest na horyzoncie, ty ją po prostu wygrywasz. Czy też nie masz też presji związanej z tym, że te zawodniczki już mają, wiesz, widzą twoje nazwisko na rozpisce i mówią, kurczę, Pola.
Nie, mam nadzieję, że jest raczej takie, znaczy ja przynajmniej tak mam, że widzę kogoś, jak już kogoś znam i mam takie, ja super, będzie fajna walka, no nie, będę mogła się pokazać z jak najlepszej strony. Mam nadzieję, że moje przeciwniczki też tak mają, że super, szykuje się wymagająca walka, ale to będzie coś. Więc mam nadzieję, że tak jest.
A co oznaczają twoje kropeczki obok dolinek łez?
Moje kropeczki oznaczają moją przemianę dużą, którą przeszłam. Bardzo dużo czasu na to potrzebowałam, chociaż jestem młodą zawodniczką, mam 24 lata, to mam kawałek historii za sobą, bo nie jestem tylko zawodniczką, robię też milion innych rzeczy. Bardzo się w tym wszystkim pogubiłam, zapomniałam o sobie przede wszystkim. I jest to taki symbol, żebym nie zapomniała, że jestem fajną osobą, że jestem mega spoko.
I bo zapominam o tym, bo zapominam czasem.
Ale jesteś wspaniałą zawodniczką, piękną kobietą, bardzo utalentowaną i wiesz, i masz jeszcze też wiele innych talentów, nie tylko kickbokserskie, ale jesteś baristką, niańką, więc tutaj no masz wachlarz różnych innych poczynań, które tam wykonujesz i doświadczeń.
Tak, to prawda, no jakby nie chcę być, chciałabym być osobą wielopłaszczyznową, która się rozwija nie tylko w jednym kierunku, ale w kilku. Jest to czasami bardzo trudne, żeby pogodzić, właśnie bo zapominam o sobie, zapominam o tym, że jestem dobrą osobą, a chyba na tym mi najbardziej zależy, żeby być dobrą osobą.
No tak, najważniejsza jest samoakceptacja i tak naprawdę pokochanie siebie. Nie chodzi tutaj o narcyzm zupełnie, bo żebyśmy nie mylili pojęć, tylko chodzi o to, że stoisz przed lustrem i patrzysz na siebie i mówisz tak, jestem Pola, jestem fajna. Masz już to teraz?
Tak, właśnie teraz to czuję, właśnie przeszłam tę przemianę, cały czas nad sobą pracuję, jakby nie mogę stać w miejscu, muszę ciągle się rozwijać, stagnacja jest najgorsza chyba.
Szczególnie dla sportowca, który jest aktywny cały czas i szuka sobie sam tak naprawdę kolejnych wyzwań.
Tak jest, zgadzam się z tym w 100%, ale zaznaczę, że to nie jest tatuaż, tato, kocham cię, jakby nie wydziedziczaj mnie, to jest henna, więc, ale robię ją regularnie, żeby pamiętać.
Ale ostatnio nie miałaś, nie zauważyłam na Mistrzostwach Polski ani na K1, ani na low kicku, chyba że jestem mało spostrzegawcza.
Nie, znaczy miałam między walkami, na walkę zawsze zmywam makijaż, zawsze, zawsze, zawsze.
No tak, no to wtedy mi umknęło, bo zazwyczaj robiliśmy wywiady właśnie po walce.
Tak.
No, albo przed, ale już była wtedy po walce i czekałaś na kolejną.
Dokładnie tak było, dokładnie tak było. Cieszę się, że też miałam tyle walk w naszym krajowym sezonie i że mogłam się w sumie każdą walkę miałam z kimś nowym, z nową zawodniczką, więc to też było dla mnie spore wyzwanie. Mega się cieszę i cieszę się, że ciebie spotykam po raz kolejny i tych wszystkich wspaniałych ludzi, bo to jest chyba najfajniejsze oprócz walki i walki z samym sobą i przemian naszych wewnętrznych. Najfajniejsze jest to, że mogę z powrotem tutaj wrócić między ringi, spotkać tych wszystkich ludzi, przytulić się z nimi, zbić piąteczkę, trochę pogadać i iść w tym samym celu.
To życzę ci, abyś jak najdłużej kroczyła tą drogą, cieszyła się z kolejnych zwycięstw, a przede wszystkim radowała się samą sobą i tego ci życzę z całego serca. Nasz cały team redakcyjny Sporty Walki.org również. Trzymam kciuki za jutrzejszy finał i mam nadzieję do zobaczenia jutro.
Oczywiście, do zobaczenia, dzięki.
Dziękujemy.
Ojej, kochana dziewczyna.